Pamiętam to jak dziś, że jeszcze zadebiutowałem tu w którejś tam końcówce meczu z Wydminami, jak dobrze pamiętam.
Mhm.
Tutaj ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, całej otoczki meczu nie pamiętam, tylko pamiętam emocje, które gdzieś tam towarzyszyły dla tego chłopca e, młodego, wchodzącego do, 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 do zespołu seniorskiego. To jak pamiętam, stałem tam przy linii bocznej na, na przy ławce rezerwowych, to nie mogłem butów zawiązać. E, ale to był też taki epizod, że ja, e, jak dobrze pamiętam, w tym zespole dalej nie zaistniałem gdzieś tam przez najbliższe pół roku, czy, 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 czy gdzieś tam nawet, nawet, nawet dłużej, gdzieś w przebiegu nawet roku. E, to był taki dosyć już wysoki wynik, bo było już chyba siedem czy osiem zero. Trener mnie wpuścił, wtedy był trener Fenik. W seniorach to on mnie, on mnie wpuścił na, na taką końcówkę i to pewnie było w nagrodę, bo jako młody chłopak, aczkolwiek ja też nie mogłem liczyć na coś więcej, no bo ja miałem piętnaście lat, tak? I pamiętam to jak dziś, że w, tej, w tamtych czasach nie było tak jak teraz, że wchodzisz sobie, śledzisz relacje, oglądasz mecz z drugiego końca Polski, tylko kiedyś zawsze każdy czekał na, na wydanie Gazety Olsztyńskiej, tak? I to były takie czasy, że, że, że pamiętam, że był artykuł, że piętnastolatek strzela w Reszlu, nie? I